Gandalf Jaromir, czarodziej z rodu Istari, kroczy wraz z swymi towarzyszami przez prastare korytarze Morii, krasnoludzkiego królestwa wydrożonego w sercu gór mglistych. Wtem z czeluści otchłani wyłonił się Balrog, istota ognia i cienia, demon z pradawnych czasów, budzący grozę w sercach śmiertelników. Gandalf, niczym Tezeus stawiający czoła Minotaurowi w labiryncie, dobył miecza Glamdringa i stanął do walki z potworem. Blask jego klingi przecinał mrok niczym błyskawica rozdzierająca nocne niebo. Czarodziej miotał zaklęcia, słowa jego brzmiały niczym grom, wstrząsając posadami prastarej Morii. Balrog, okryty płomieniami, gorący ogień ciskał w Gandalfa, płonące głazy i smoliste płomienie powietrze, próbując pochwycić czarodzieja. Śmiertelny uścisk miecza Filmy niczym jastrząb unikał ciosów, a jego miecz tańczył w powietrzu, oddając rany potworowi. Walka trwała i rozbrzmiewały po całym królestwie ludów. W końcu królestwa zdołał zepchnąć Balroga. Sam jednak wyczerpany i ranny, przepaść wraz z potworem. Tak oto Gandalf Jaromir, niczym heros dawnych podań, stoczył bój z złem, ratując swych towarzyszy, oddając życie w ofierze. Jego imię niczym imię Tezeusza na zawsze zapisało się w annałach historii, a jego czyn stał się legendą opowiadaną szeptem przez pokolenia.